Siemaneczko, dzisiaj nagrywam, to jest mój pierwszy film na kanale i w tym poradniku pokażę, jak zhakować Subway Surf. I będę to robić przez Lucky Patchera. No jak widzicie, no to idź do pliku, odinstaluj, zainstaluj i się pokażę. I to robimy. Instaluje nam się. Później wam pokażę, jak no, przebudować. Tu raz wam pokazałem, bo zawsze to mi nie wychodzi. Jak chcę, jak to mi się pokazało, że teraz na początku nagrałem, to musiałem najpierw kamerę, ale tak to jak chcę przed tym pokazać, to zawsze mi się wyłącza. Właśnie teraz tak nagrałem. Później wam jeszcze pokażę, tylko co kliknąć. I już, już wyszliśmy. Wchodzimy sobie, sobie, tu jest. No i wchodzimy i teraz pokażę wszystko, jak to zrobić. Już nam wchodzi. Czekajcie, ptaszki uciekły. No i teraz wchodzimy, no, w co jest najbardziej potrzebne. No i kupujemy to raz i zapisz i automatycznie przywrócić. Co się stało? A, internet mam, przepraszam. Internet mam. Stało. No nie wiem, co się stało. Mm.
Chyba mi internet złapał, bo ja miałem Wi-Fi włączone. No, no tak jest, jak zrobicie to, co ja teraz wam pokażę, to będzie pewnie wam, a ja internet włączyłem, już nie chce mi się pokazać. No to, i, no to wchodzimy w Lucky Patchera, jak będziecie już mieć zainstalowanego. Sa, s, no, Lucky Patchera i Subway Surf. Surf. Przy, już wchodzimy. To klikamy to. Menu łatek. Otwórz klikamy to. Klikamy to. I przebuduj aplikacji. Będzie później, co nagrałem na początku, nie? Jak do końca to dojdzie. Nie jest Lucky Patcher, to nie jest wirus. Tylko wam Google, tylko tak wam może powiadomienie przysłać, że na waszym telefonie jest wirus, bo Lucky Patcher y, usuwa licencję Google, nie? Nie musicie płacić. Możecie to sobie hakować i sobie grać. No to zostawcie mi subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję bardzo.